Przez te wszystkie lata byłeś z nami, dopingowałeś nas do lepszej pracy, cieszyłeś się z naszych sukcesów, głaskałeś po głowie, jak się zdarzyła jakaś porażka. Księże Andrzeju, byłeś dobry jak chleb, jak chleb powszedni i taki zostaniesz w naszej pamięci. Nie mówimy żegnaj, mówimy do zobaczenia. A ponieważ lepiej nam wychodzi śpiewanie niż mówienie,
Życzymy, życzymy.
Życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Chcę wam powiedzieć, że byłem tym, starałem się być tym, kim wy jesteście na co dzień. Moi parafianie, moje kochane służby mundurowe, dzieci, młodzież, dorośli, starsi. Wy byliście dla mnie wszystkim, to wy mnie mobilizowaliście do tego, abym starał się wam, choć może w mały, nieudolny sposób, w małej części pokazać, że Bóg nas kocha, że Bóg jest z nami w każdej sytuacji naszego życia i że nosimy Jego obraz. Za ten obraz Boga, który mnie ukazywaliście, dzisiaj wam serdecznie dziękuję. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
Oddziały, baczność!
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będzie. Niech Bóg Ci błogosławi i niech Cię strzeże. Niech Bóg Ci błogosławi i niech Cię strzeże. Niech Ci okaże oblicze swoje i zmiłuje się nad Tobą. Niech Ci okaże oblicze swoje i zmiłuje się nad Tobą. Niech obróci ku Tobie twarz swoją i obdarzy pokojem. Niech Bóg Ci błogosławi.
Dziękuję bardzo.
Usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś mój. O Panie, oczy na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś mój.